Coca-Cola. Znasz?
A, ko ko Coca-Cola, to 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 co nie możemy to <chuckles> A, Hultaj chochla, tak, no, kojarzę.
Coca-Cola. Znasz, znasz, znasz ten napój? Dobra, czytam, czytam książeczkę. Uwaga, skupcie się wszyscy, wszyscy. Karp już pływa w wannie? Pytajnik. Tu karpie niestety nie pływają. Ale co to za wigilia bez rybki? Złów coś dobrego. Mm, rybcia, chodź. Pokażę ci.
Lecę.
Pokażę ci moją rybę.
<chuckles> Okej.
Oj. Ja, ja to lubię łowić. Mój, sta mój stary jest fanatykiem wędkarstwa.
O, twój też?
No mój też, no.
Wow, wędkowanie experience. O.
Emocje jak na grzybobraniu. Wow, złowiłam buty.
O, a ja złowiłam rybkę.
O, leci coś! Jest, jest piękny dorsz.
Jest.
To jest piękny dorsz. I mam buty do tego. I mam też czapkę Mikołaja.
Wow.
Mam, mam dorsza.
Stylowo. Tak jest.
Tak, to o to chodziło Mikołajowi.
O, ale zimna woda. To to są te zimne prysznice.
To mor mors morsujesz?
Tak, morsowanie. Jeszcze kurteczkę zdejmę. Mm. O, ale chyba przestaję przestaję czuć nogi. Oj.
Nie, nie przejmuj się.
O!
Freeze, y, Freeze siedział godzinę w zimnej wodzie, ty też możesz.
O! Dobrze, dam radę. Pobiję czas Friza.